Cyk, Sylwester z Polsatem.
Już czas.
To fajnie, spoczko.
Zakopane, jak się bawicie? Dziękuję, dziękuję, wspaniała publiczność.
Detonujmy kopiec Mentzena. Czekamy tutaj na opinię eksperta, czy nie zmarnuję tej kremówki w tym momencie. Trzy punkty akcji, w sam raz by było. Listwa. Do... Jak w Albion Online. To M M O R P G, w którym ty kreujesz własną historię. I pół czołgu zjadło. To był świetny plan. Co to się wydarzyło w tym momencie? Co ja to zrobiłem? Czy on ma drugą fazę w tym momencie? I co najlepsze, zjadł mi Korwinka. Świetnie! <laughs> Co mogło pójść bardziej nie tak? Tak chciał los. <laughs> Listwa. Listwa i wystarczyło.
Przegrałeś tę rozgrywkę, ale jeszcze się spotkamy. Zaraz zrobię ci taki